Witam Państwa, Anna Sulowska, zapraszam na informacje. Na sesji Rady Powiatu Kraśnickiego, która odbyła się 27 listopada, powołano nową komisję. Zajmie się ona promocją rozwoju gospodarczego regionu i współpracą z innymi samorządami oraz organizacjami w celu pozyskiwania inwestorów.
Początkowo planowano, aby komisja składała się z 5 radnych. Ostatecznie podczas dyskusji wypracowano porozumienie i komisja liczy 8 członków. W jej skład weszli wszyscy radni, których kandydatury zostały zgłoszone. Są to Piotr Janczarek, Wiesław Kołczewski, Piotr Nowaczek, Agnieszka Orzeł-Depta, Bożena Kozub, Karol Rej, Wiesław Marzec, Roman Bijak. Powstanie Komisji Rozwoju Gospodarczego to kolejny etap polityki zarządu powiatu, która ma wspierać przedsiębiorczość. Ma ona mieć charakter zarówno doradczy, jak i konsultacyjny.
Ale będzie też pewnie podejmowała inicjatywy. Ja mam taką nadzieję, że to będzie taka aktywna komisja, która będzie pewne pomysły Radzie przedstawiać, żeby dać jakieś impulsy do rozwoju przedsiębiorczości. W skład tej komisji wchodzą przedsiębiorcy, wchodzą ludzie związani z bankowością, wchodzą też urzędnicy, którzy zajmują się na co dzień gospodarką. Także ja myślę, że będzie to komisja, która naprawdę przyczyni się do takiego pokazania dobrej woli Rady Powiatu, samorządu powiatowego do rozwoju przedsiębiorczości w powiecie kraśnickim.
Przewodniczącym komisji został radny Piotr Janczarek, dyrektor Departamentu Gospodarki i Innowacji Urzędu Marszałkowskiego w Lublinie.
Widzę co najmniej 5 obszarów działania dla tej komisji. Pierwszym obszarem bardzo ważnym będzie realizacja projektów prorozwojowych dla powiatu kraśnickiego. Kolejne obszary to obszary związane ze wsparciem rozwoju lokalnej przedsiębiorczości. Trzeci obszar bardzo istotny to aktywizacja lokalnego rynku pracy i instytucji edukacyjnych. Ważnym tematem, którym także powinna zająć się ta komisja, moim zdaniem powinien być obszar inwestycji zagranicznych, czyli pozyskiwanie kapitału zagranicznego i oczywiście planowanie strategiczne.
Kilka tygodni temu informowaliśmy Państwa o wizycie w Kraśniku minister sportu i turystyki Joanny Muchy. Trwałym śladem po tym spotkaniu miała być nowa sala gimnastyczna przy Zespole Szkół nr 2 imienia Mikołaja Reja. I faktycznie, stara sala gimnastyczna przeszła już do historii, a na jej miejscu powstaje nowa.
Rozpoczęliśmy wreszcie budowę nowej sali gimnastycznej przy Reju. Oczywiście inwestor to Starostwo Powiatowe w Kraśniku. Nadzór inwestorski również jest sprawowany bardzo sumiennie. W tym momencie sala stara przeszła do historii. Wyburzona jest, wywieziony gruz, teren jest uprzątnięty, ogrodzony, zabezpieczony. Wykopane są fundamenty, zalewane fundamenty są i firma Budmat z Zamościa, mam nadzieję, właściwie wierzę w to, że z terminami się wpisze jak gdyby idealnie w harmonogram prac budowlanych. Nasza młodzież, euforia była duża. Wszyscy wyglądali przez okna, kiedy sala kruszyła swoje mury, stara sala kruszona miała mury. Mam nadzieję, że również bardzo będą się cieszyli, gdy nowa sala będzie otwarta. Mam nadzieję, że będzie dużo wcześniej otwarta niż zakładają harmonogramy budowlane. W tym momencie korzystamy z życzliwości dyrekcji i nauczycieli zespołu szkół nr 3. Nasza młodzież korzysta z obiektów Powiatowego Centrum Sportu przy zespole szkół nr 3. Część godzin realizujemy przy stołach ping-pongowych, na materacach. Plan lekcji nie uległ jak gdyby wielkim zmianom. Młodzież bardzo fajnie dostosowała się, korzysta również ze świeżego powietrza, wychodzą na spacery, wracają i uczestniczą w dalszych lekcjach.
To taka trochę historyczna chwila. Łza się wokół nie kręciła, jak ta stara hala została burzona, bo przecież tysiące godzin lekcyjnych, studniówki.
No jest to kawał historii na pewno, natomiast każda substancja budowlana ma określony okres wytrzymałości i w tym wypadku akurat chyba czas było postawić nowy budynek. Myślę też, że tej historii troszeczkę ukradłem, dlatego że ponieważ odbywać się ma zjazd z okazji 60-lecia Reja w przyszłym roku w październiku, w związku z tym pomyślałem sobie, że kawałek cegły, kawałek stropu i kawał drutu żebrówki przyda się przynajmniej pokazać absolwentom z lat 50., 60. Fragmenty przynajmniej tej sali, w której spędzali swoją młodość.
Kiedy nowa hala zostanie oddana?
Mam nadzieję, że w przyszłym roku szkolnym.
W Zespole Szkół nr 1 w Kraśniku rozpoczęła się nowa, kolejna edycja projektu unijnego Comenius z cyklu Partnerskie projekty szkół pod tytułem Różnice nas zbliżają. W tej edycji Górce partnerują szkoły z Turcji, Wielkiej Brytanii, Rumunii, Bułgarii i Francji. Jest to nowy projekt w ramach Comenius, w którym szkoła brała już udział. Ma on na celu stworzenie Europejskiej Szkoły Mobilnej składającej się z uczniów ze wszystkich szkół partnerskich biorących udział w projekcie.
Celem projektu jest odkrywanie różnic i podobieństw kulturowych pomiędzy krajami partnerskimi. W okresie trwania projektu uczestnicy będą pracować nad krótkimi filmami i prezentacjami dotyczącymi ich dziedzictwa kulturowego, lokalnej kuchni czy muzyki, celem promocji partnerstwa swoich krajów.
W ramach tego projektu uczestniczą szkoły z Turcji, Bułgarii, Rumunii, Francji i Anglii. Rozpoczęliśmy realizację tego projektu już we wrześniu, niemniej jednak pierwszy wyjazd był do Turcji, który rozpoczął się 17 listopada. Młodzież i nauczyciele z naszej szkoły uczestniczyli w wymianie, uczestniczyli w tygodniowym pobycie w szkole w Turcji. Dzięki temu mogliśmy poznać kulturę, obyczaje panujące w Turcji, jak również funkcjonowanie szkoły na terenie Turcji. Przekroczyliśmy tutaj granice Europy i Azji, tak? Przejeżdżaliśmy przez most w Istambule nad cieśniną Bosfor i znaleźliśmy się w części azjatyckiej i również tam znajdowała się ta szkoła.
Projekt stwarza możliwości uczniom koncentrowania się na różnych aspektach kultury, a także doświadczenia tych kultur dzięki wyjazdom do tych krajów. Uczniowie spędzą tydzień w domu innego ucznia biorącego udział w programie. Rewizyta w Polsce będzie miała miejsce w listopadzie 2014 roku. W ten sposób uczestnicy będą pod każdym względem fizycznym i mentalnym zanurzeni w kulturę kraju szkół partnerskich, zwiększając świadomość, że jesteśmy częścią wspólnoty europejskiej. Podczas tygodni spędzonych na wymianie uczestnicy wykonują różne zadania. Robią prezentacje, filmy. Pod koniec projektu szkoła będzie mogła pochwalić się materiałami promującymi kraje partnerskie w naszym regionie. Uczniowie szkoły wraz z nauczycielami promują Polskę i nasz region innym uczestnikom projektu. W dniach 17-23 listopada bieżącego roku miało miejsce pierwsze spotkanie w ramach projektu programu Comenius. Działania projektu będą realizowane w każdym z tych krajów. Pierwsze spotkanie miało miejsce w Turcji w mieście Eskişehir. Uczniowie mieli okazję zobaczyć, jak funkcjonuje nowoczesna turecka szkoła. Uczestniczyli na lekcjach, uprawiali sport, a przede wszystkim świetnie się bawili w rytm melodii tureckich i także z innych krajów. Mieli okazję uczestniczyć w przedstawianym spektaklu ceremonii wesela tureckiego. Sami nauczyli swoich zagranicznych partnerów tańczyć poloneza i śpiewać piosenkę Szła dzieweczka do laseczka. Uczniowie wraz z nauczycielami mogli podziwiać piękno miasta Eskişehir, a przede wszystkim Stambuł, który wszystkich oczarował i zadziwił swoją wielkością i wspaniałymi zabytkami. Choć stolicą Turcji jest Ankara, serce kraju mieści się w Stambule. To niezwykłe miasto łączy ze sobą dwa kontynenty, Europę i Azję, dlatego też Stambuł całym swym dziedzictwem kulturowym prezentuje niepowtarzalną mieszankę Orientu i Zachodu. Wszyscy uczestnicy wyjazdu do Turcji wrócili z niezapomnianymi wspomnieniami.
W ramach tego projektu realizujemy konkretne zadania, które zostały zapisane w programie. Dzięki temu on przeszedł. To nie jest tylko wymiana taka turystyczna, że jedziemy i zwiedzamy. Nie, to jest duża praca, praca zarówno nauczycieli, praca uczniów nad realizacją projektu, nad poznawaniem kultur, nad poznawaniem obyczajów, nad poznawaniem różnic, poznawanie tych rzeczy, które są wspólne dla wszystkich krajów. Także to jest ciągła praca, to jest, ale oczywiście są i przyjemności. Te przyjemności to jest między innymi poznanie kultury, zwiedzanie zabytków. To również jest w ramach tego projektu jak gdyby obowiązujące. No ale przede wszystkim jest to też dla młodzieży duża gratka i duże takie, można powiedzieć, no, poznawanie kultury, poznawanie, doskonalenie języków obcych, bo językiem projektu jest język francuski, niemniej jednak młodzież w dużej części porozumiewa się w języku angielskim, ale dzięki temu właśnie ma również możliwość doskonalenia tego języka i po prostu zobaczenie, jak w innych szkołach, w innych krajach młodzież pracuje na lekcjach, bo oni również uczestniczyli, jak byliśmy w Turcji, uczestniczyli w lekcjach. Lekcje te odbywały się, prowadzili nauczyciele. Nauczyciele też tam w tej szkole tureckiej byli z różnych krajów. Między innymi na przykład nauczycielka z języka angielskiego była z Iranu i prowadziła lekcje języka angielskiego, więc mogli zobaczyć, mogli porównać i ocenić przede wszystkim. No ale i przede wszystkim też było dużo miłego, wspaniałego czasu, także młodzież przyjechała bardzo zadowolona z takiego wyjazdu i pytają tylko, kiedy będzie następny wyjazd, żeby mogli w tym wyjeździe uczestniczyć.
W marcu przyszłego roku uczniowie wraz z nauczycielami pojadą do Wielkiej Brytanii, a zaraz potem w maju do Bułgarii. Projekt jest w całości finansowany przez Unię Europejską.
Za oknem zimno i lada moment ziemia okryje się białym puchem. Jednak nie wszystko jest szare. W Kraśniku przy ulicy Urzędowskiej zakwitł ciemiernik, roślina, która zazwyczaj kwitnie na przełomie lutego i marca.
Ciemierniki najlepiej rosną na częściowo zacienionych stanowiskach na przepuszczalnej, próchniczej i stale wilgotnej ziemi. Wiele gatunków jest uprawiana na rabatach jako rośliny ozdobne. Uprawiane są głównie ze względu na ładne kwiaty oraz fakt, że kwitną bardzo wczesną wiosną, a niektóre gatunki nawet w zimie. Kraśnicki ciemiernik zazwyczaj kwitnie wczesną wiosną, jednak tej zimy, póki co łagodnej, stwierdził, że to może dobry czas, by wystawić swój kwiatostan do słońca. Kwiaty ciemiernika są dość trwałe, mogą więc być używane jako kwiaty cięte. Ciemiernik ma grube, skórzaste, nierzadko zimnotrwałe liście. Natomiast kwiaty często są zwisające i okazałe, mają 5 trwałych, dużych i barwnych działek okwiatu, płatki zielone lub purpurowe. Zwykle rosną na glebach wilgotnych i w większości są odporne na mrozy, sięgające nawet do minus 15 stopni Celsjusza. Wszystkie gatunki ciemiernika są trujące, zawierają toksyczne w smaku piekące alkaloidy. Niegdyś w Bieszczadach i na Słowacji ciemiernik purpurowy stosowany był w medycynie ludowej w dolegliwościach sercowych. I faktycznie, jak się tak patrzy na kwiatostan w chłodny zimowy dzień, to na sercu od razu robi się cieplej.
Szukamy domu dla młodej bezdomnej suczki. Na dworze robi się coraz chłodniej, a pies koczuje na stercie liści przy stacji benzynowej. Wprawdzie jest dokarmiana przez pracowników i tankujących kierowców, to jednak zwierzak zasługuje na więcej ciepła i miłości. Suczka niedawno została potrącona przez samochód i delikatnie kuleje na tylną łapę. Zwracamy się do Państwa z prośbą o ciepły i kochający dom.
Ta młoda suczka, troszeczkę nieufna, ale jak widać garnie się do ludzi. Niedawno miała wypadek, potrącił ją samochód, delikatnie kuleje na tylną lewą łapkę. Mieszka na kupce liści. Tutaj przede wszystkim śpi. Jest dokarmiana przez pracowników stacji Orlen. No, mnie nie polubiła. <laughs> Do mnie nie chce przyjść, ale generalnie, proszę Państwa, idzie zima, są już mrozy. Wiele zwierząt bezpańskich, bezdomnych czeka na naszą pomoc. Chcę, aby je przygarnąć, aby dać im dom. Ta suczka bezpańska też czeka na właściciela. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby się nią zaopiekować, bardzo prosimy o kontakt z telewizją Kraśnik. Na dole Państwo macie numer telefonu. Bardzo prosimy o zadzwonienie. Suczka nie jest sterylizowana, ale znajdziemy fundusze na to, aby ją wysterylizować. Tak więc zaopiekujemy się nią. Chodź. Jak Państwo widzicie, jednak się przekonała. Jest młodziutka. Nie wiem, drży z zimna. I przed chwileczką Państwo widzieli kupkę liści, na której mieszka. No chodź tutaj. No chodź, nie bój się. No chodź. Chodź, wystąpisz w telewizji, może znajdziemy Ci kogoś, kto Cię pokocha. Kogoś, kto da Ci dom, da Ci pełną miskę, da Ci trochę ciepła, okaże Ci serce. No chodź. No chodź. No chodź, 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 piszczoch. Więc proszę Państwa, jeżeli ktoś chciałby przygarnąć psa, bardzo prosimy o kontakt. Troszeczkę nieufna jeszcze do człowieka, ale jak widać obwącha, obwącha, podejdzie i będzie cudownym towarzyszem na zimowe wieczory. No już jak jest pogłaskana, to już pies sprzedany. Chodź, kupimy coś do jedzenia i dostaniemy jakąś szamę. Ok? Chodź. 30 listopada w Lublinie na hali sportowej Startu Lublin przy ulicy Piłsudskiego juniorzy z UKS Biało-Czarni Kraśnik rozpoczęli drugą rundę koszykarskich rozgrywek w strefie dla województw podkarpackiego i lubelskiego w sezonie 2012-2013. Biało-Czarni Kraśnik grali z MKS Start 2 Lublin. Pierwszy mecz u siebie kraśniczanie wygrywają z Lublinem przewagą 37 punktów, więc podchodzą do meczu zdeterminowani, lecz bez stresu na to, że lublinianie odrobią tę stratę.
Pierwszą kwartę podopieczni trenera Mariusza Wereskiego męczą się ze startem drugim. Wygrywają tylko 12-8. Druga i trzecia kwarta to dobra gra zawodników z Kraśnika, którzy odskoczyli na przewagę 24 oczek. W czwartej kwarcie to kontrola gry, dobra obrona i skuteczny atak kraśnickich zawodników przekłada się na wynik końcowy 71-38 dla biało-czarnych. Najlepszym strzelcem z Kraśnika okazał się Boron Jacek, zdobywca 30 punktów. W pływalni Mosir w Puławach odbyła się piąta finałowa runda Ligi Open w pływaniu. Podczas zawodów bardzo dobrze startowała Magdalena Wieczorek, która zwyciężyła na 100 metrów stylem klasycznym i zajęła trzecie miejsce na 400 metrów stylem dowolnym. Na podium stanęli również Konrad Zapalski, drugie miejsce na 200 metrów stylem grzbietowym i Kornel Sola, trzecie miejsce na 400 metrów stylem dowolnym oraz sztafeta dziewcząt, 4 razy po 100 metrów stylem zmiennym. Zuzanna Mazurek, Julia Heidenreich, Magdalena Wieczorek i Julia Kułaga. Dziewczyny wywalczyły drugie miejsce. W czołówce uplasowali się także Igor Pruszyński, dwukrotnie piąte miejsce, Krystian Zapalski szóste i Julia Heidenreich szóste miejsce oraz męska sztafeta 4 razy 100 metrów stylem zmiennym. Konrad Zapalski, Kornel Sola, Igor Pruszyński i Karol Grzywa. Panowie zajęli czwarte miejsce. W klasyfikacji drużynowej całej ligi UKP Fala Kraśnik uplasowała się na trzecim miejscu, a w zestawie najlepszych zawodniczek drugie miejsce wywalczyła Magdalena Wieczorek.
To wszystko, co przygotowaliśmy w dzisiejszym wydaniu informacji. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.